Witam bardzo serdecznie. Za chwilę przetestuję batonik brownie. Zobaczymy, czy faktycznie w środku jest taka tutaj, powiedzmy, że płynna masa. Także zabieramy się za otwieranie. Jak ten batonik wygląda? O, w dwóch częściach jest takie dwa maleńkie batoniczki. Jak wygląda to w środku? No w środku jest jakaś masa i faktycznie widzicie, jest taka płynna. Czyli wszystko się zgadza. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało smakowo. Hmm. Dobry. Bardzo dobry. Faktycznie brownie. Czyli jak ktoś lubi to ciasto brownie, to ma się wrażenie, hmm, że dokładnie ma się w ustach ten smak tego ciasta. Batonik bardzo dobry. Ja polecam. A ty napisz w komentarzu, jakie masz odczucia odnośnie tego batonika. Bardzo mnie interesuje twoja opinia. Zostaw łapkę w górę pod filmikiem i do następnego. Na razie, ho. Cześć.